Hello, hello. Ja to jestem ciekawa, słuchajcie, dajcie znać, jakie macie sposoby na wasze rozgałęzienie myślenia, jak wam się wszystko kłębi w głowie. Co wy tam, co z tym możecie zrobić? Co robicie? Nazywam się Paulina Lupa. Jestem osobą wysoko wrażliwą i mówię was z własnego doświadczenia tutaj, jak i z różnych mądrych książek, od różnych mądrzejszych ode mnie, właśnie na ten temat. No i co? Zastanawiam się, naprawdę ja się zastanawiam, co tam w trawie piszczy. Jak wy sobie tam dajecie radę? Bo ja jak mam takie kłębiące myśli za dużo i czuję się psychicznie zmęczona, po pierwsze idę na spacer. Świeże powietrze bardzo dobrze mi robi. Jak i natura. Wyjście do natury, czy wyjście nawet na ogród, czy posiedzenie na huś... O, huśtawka, tak, to jest też taki, takie bujanie. To mi też układa myśli. Mm, albo wyjście do ogrodu, żeby, wiecie, skosić trawę, pogrzebać w ziemi. To jest też fajny, taka fajna metoda na, na e, jak to nazwać? Odgałęzienie się? Mm, bardzo mi pomaga też takie narzędzie. Ja sobie to robię co wieczór, że sobie spisuję różne rzeczy. Za co jestem wdzięczna, jaką pracę wykonałam ze własnym ciałem czy duszą. E, czy, e, czy na przykład, nie wiem, przeszłam przez jakiś warsztat, czy jakąś medytację, czy jakiś, jakiś taki samorozwój, czy właśnie przeczytałam różne książki, czy nagrywałam do Was filmiki e, na temat wysokiej wrażliwości. Um, takie i cisza, tak? Bycie samemu. To mnie bardzo też e, uspokaja. A, i te kłębiące myśli gdzieś tam się wtedy rozwiewają, jakby układają, defragmentują. O, kiedyś w Windowsie było coś takiego, defragmentacja komputera, nie? Dysku. Mówię kiedyś, bo ja teraz na Macu <laughs> pracuję, więc tam tego nie ma, ale wiem, że takie coś było, jak się takie cegiełki się układały. No, to takie coś, coś takiego. Ale też pomaga mi rozmowa z drugą osobą wysoko wrażliwą, czy też z grupą. Bo tam można się właśnie wypowiedzieć, poprzeżywać. I tak jak właśnie takie spotkania organizuję w Poznaniu raz w miesiącu, czy też na spontanie się widzimy, w, na żywo, na żywo, nie przez internet, na żywo, to też mi to pomaga pewne rzeczy układać, albo trochę wyjść z tej mojej strefy, tej jednej gałęzi, przejść może Z dużego rozgałęzienia na mniejsze rozgałęzienie, a wy wiecie, o co chodzi, nie? Tak jak w drzewie, nie tam, gdzie jest tych gałązek takich dużo, tylko idę do tych gałązek takich większych, grubszych i aż idę do, sobie do głównego pnia. Fajne porównanie, co? No to ja sobie tak właśnie radzę. Ale staram się naprawdę robić to codziennie, bo bez tego powiem Wam, że depresja gwarantowana, przynajmniej u mnie była. Byłam tak nieszczęśliwa, że mi się po prostu nie chciało funkcjonować, nie chciało mi się żyć, nawet mi się nie chciało wykąpać. Już nie mówiąc o, o tym, żeby coś zrobić do jedzenia, bo jeszcze jeść mi się chciało, bo lubię jeść. <laughs> To też nie jest bezpieczne, jeśli chodzi o jak chcesz schudnąć. No ale już teraz mam inny stosunek do jedzenia, to może na inny filmik. W każdym razie, no ja sobie tak radzę. Ja jestem ciekawa, jak wy sobie radzicie z tymi kłębiącymi się myślami, z tym roz-, tymi rozgałęzieniami, z tym wchodzeniem, czasem za głęboko, za daleko. Jak, jak się wyciszacie, jak sobie po prostu z tym radzicie. No czekam na wasze komentarze. Mówię w liczbie mnogiej, bo chcę, żebyście czuli się jak w grupie. Ale czekam na twój komentarz również. Także jak się podobało, to subskrybuj. Zamieszczam sobie tutaj codziennie jakiś fajny, jakiś fajny temat. No i wiesz, serduszko, nie? Przyda się. Lubię to serduszko. No to pa!